Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym zaprezentować jedną z pozycji, która wydaje się dosyć łatwa, aczkolwiek bardzo jest niemiło patrzeć, <laughs> jak ludzie ją wykonują, mimo tego, że ich boli po prostu. I są to kręcenia głową, albo inaczej kręcenia szyją. Więc tak zwane neck rolls są dosyć trudną pozycją. To się wydaje się, że te wszystkie pozycje są proste, ale jednak nie. Przede wszystkim dlatego, że chcemy po prostu wykonać to ćwiczenie tak jak nasz nauczyciel, albo po prostu czujemy, że z jednej strony nas napina, później rozluźnia, ale to może powodować kontuzję. A ze względu na to, że nasze życie wygląda w ten sposób, bardzo często po prostu mamy problemy tutaj z szyją, szczególnie z odcinkiem właśnie tutaj szyjnym. Więc zapraszam. Jeżeli jesteś początkujący i jeżeli wiesz, że nie jesteś w stanie wykonać tego ćwiczenia, zacznij od bardzo prostych ruchów, a mianowicie usiądź wygodnie. Może być na krześle, może być właśnie w pozycji łatwej, tak jak ja siedzę. Jeżeli siedzisz na krześle, to pamiętaj o tym, żeby obie stopy dotykały ziemi i kręgosłup był wyprostowany. Twoja neutralna pozycja to jest taka, że głowa jest jakby przedłużeniem kręgosłupa. I z tej pozycji rozpoczynamy i w tej pozycji kończymy każde ćwiczenie. Czy też każde, powiedzmy, cykl powtórzeń. Więc tak. Gdy siedzisz już wygodnie i masz wyprostowaną szyję i jest ona przedłużeniem kręgosłupa, zacznij od ruchu delikatnego do przodu. Jeżeli czujesz, że w pewnym momencie szyja nie jest w stanie wykonać tego ćwiczenia, przerwij. Pamiętajcie o tym, że nie chcemy bólu. Ból jest niedobry. Napięcie wskazuje Twój limit, więc pamiętajcie o tym. Więc jeżeli czujesz napięcie i jeżeli jesteś w stanie zrobić tylko kilka milimetrów, to jest naprawdę całkowicie w porządku. Więc słuchajcie swojego ciała. A więc robimy ten ruch. I tutaj też robimy wdech. Następnie na wydechu idziemy przez środek do tyłu, czyli odchylamy głowę do tyłu.
I wdech, gdy wracamy. Gdy odchylamy głowę do tyłu, pamiętajcie o tym, że bardzo często nasze ramiona idą do góry. Po prostu chcemy jakby bronić się przed tym. Ze względu na to, że szczególnie gdy mamy zamknięte oczy, a bardzo proszę Was o to, żebyście mieli zamknięte oczy, gdy odchylacie swoją głowę do tyłu, ze względu na to, że ma to wpływ na oczy, na nasze spojówki, które mogą się odkleić po prostu. Więc dlatego po prostu gdy robicie wszelkiego rodzaju jakby ćwiczenia, które wymagają odchylenia do tyłu, czy typu kobra, typu wielbłąd, typu właśnie odchylenie głowy do tyłu, proszę zamknijcie oczy. A więc wdech, gdy idziemy do przodu z głową i wydech, gdy idziemy do tyłu. I pamiętajcie o tym, że gdy idą Wam ramiona, postarajcie się je delikatnie obniżyć, tak żeby po prostu to był ruch szyją, a nie ramionami. I też nie chcemy czegoś takiego, bo to powoduje niezwykłe napięcie w szyi, więc to ćwiczenie jest jeszcze gorzej działa na naszą szyję niż powinno. Powinno je po prostu rozluźnić, powinno po prostu wzmocnić układ nerwowy i też rozluźnić ten układ nerwowy, a także wzmocnić kręgosłup i przepływ po prostu płynu rdzeniowego do mózgu. Ok, więc zróbmy sobie kilka razy to podstawowe ćwiczenie. Wdech do przodu, wydech do tyłu. Wdech do przodu, wydech do tyłu. I kończymy w neutralnej pozycji. Kolejna modyfikacja i kolejny ruch, jeżeli nie jesteś w stanie wykonać tego całego ruchu obrotu, to jest poruszanie w lewo i w prawo. Jeżeli poruszamy w lewo i w prawo, to wdech jest po lewej stronie, wydech jest po prawej. To taka wskazówka. I też tutaj proszę uważajcie na to, żeby wasze ramiona były obniżone. Zawsze zaczynamy z neutralnej pozycji i gdy idziemy w lewo, też pamiętajmy o tym, żebyśmy po prostu znali swój limit, swoją blokadę, bo po prostu nie chcemy, żeby ta szyja się blokowała i żeby powodowała jeszcze gorsze uczucie takiego dyskomfortu niż mamy przed rozpoczęciem ćwiczenia. A więc spróbujmy. Wdech w lewo, wydech w prawo.
I neutralna pozycja. I to jest ćwiczenie dla początkujących. Kolejna rzecz. Jeżeli uważasz, że już jesteś w stanie wykonać pełny obrót, to proszę zrób to, ale pamiętajcie o tym, że jeżeli mieliście albo macie mieliście jakikolwiek wypadek albo jakikolwiek problem z szyją, to skonsultujcie to ze swoim lekarzem. Ze względu na to, że joga pomaga rozciągnąć, ale oczywiście w momencie, gdy jesteśmy naprawdę świadomi swojego ciała. Więc taka drobna przypominajka. A więc tak, jesteśmy w pozycji neutralnej i opuszczamy głowę w dół i zaczniemy sobie robić kręcenia w lewo. I tu bierzemy wdech i kręcimy w lewo, do tyłu, prawo i w dół. Teraz wyobraźcie sobie, że macie taki golf albo jakiś szalik tutaj i chcecie po prostu jakby dotknąć jakby tej górnej części tego szalika. Czyli powiedzmy ta głowa, ona naprawdę robi taki bardzo powolny, taki duży, duży obrót. Aczkolwiek, jeżeli chcecie, możecie zacząć od mniejszego, bo to też niczego nie zmienia, aczkolwiek ten duży obrót powoduje, że właśnie ten płyn rdzeniowy i to uspokojenie tego układu nerwowego jest większe, ze względu na to, że robisz to bardzo powoli i bardzo świadomie, krok po kroku. Więc zróbmy sobie 3 obroty w lewo i później 3 obroty w prawo. A więc poprowadzę Was. Weź głęboki oddech przed rozpoczęciem, wydech. Pozycja neutralna. I teraz wdech. Głowa schodzi w dół, do przodu, do klatki piersiowej. I idziemy w lewo. I później do tyłu. I w prawo. I przez kolejny wdech. I w lewo. Do tyłu. I tu możecie wziąć wydech. I ostatni raz. W lewo, do tyłu i w prawo.
I zakończymy w neutralnej pozycji. I teraz od razu przejdziemy do obrotu w prawo, czyli głowa idzie w dół do klatki piersiowej. I wdech. I kręcimy w prawo, do tyłu, w lewo i do przodu. Prawo, do tyłu, w lewo i do przodu. I ostatni raz wdech w prawo, do tyłu, w lewo, do przodu. I kończymy w pozycji neutralnej. A więc pamiętajcie, że modyfikacje to są po prostu bardzo małe ruchy do przodu, do tyłu, w lewo i w prawo. Jeżeli pamiętajcie o rzeczy tak najważniejszej, czyli o ramionach, aby one nie chowały tej głowy i tej szyi, ponieważ to do niczego nie prowadzi, to powoduje jeszcze większe napięcie. I oczywiście, jeżeli macie jakiekolwiek problemy z szyją, to zróbcie to, co uważacie. Jeżeli Wam pomoże to ćwiczenie, to bardzo się z tego powodu cieszę, tylko pamiętajcie o tym, żebyście byli świadomi tego. I też jak wspomniałam na początku, nasze społeczeństwo niestety wygląda w ten sposób, ze względu na to, że siedzimy przed laptopami, przed komórkami i bardzo często mamy właśnie problem tutaj z tym odcinkiem szyjnym. Dlatego bardzo często idąc do tyłu możecie odczuwać dyskomfort i wtedy pamiętajcie o tym, że to potrzeba czasu. Potrzeba czasu na to, aby dokładnie rozluźnić to. I ja proponuję zacząć od dosłownie 3 powtórzeń i każdego dnia dodawać nowe. <clears throat> Na przykład po tygodniu, jak już zrobicie sobie te 3 powtórzenia przez tydzień, to sobie dodajcie na przykład każdego dnia, już po tym tygodniu, czyli 8 dnia 4 powtórzenia, później 5, tak aż na przykład zrobicie 40. I to myślę, że spowoduje, że rozluźni wam, w obie strony oczywiście. Więc myślę, że to spowoduje, że rozluźni wam się szyja, będziecie mieć większą mobilność i też myślę, że będziecie lepiej spać. Okay. Mam nadzieję, że to nagranie w jakikolwiek sposób Wam pomogło. Jeżeli tak, to zostaw lajka albo komentarz, zasubskrybuj mój kanał, jeżeli Wam się podobało. I dziękuję, do zobaczenia w następnym odcinku. Sat Nam.